Halo?
Cześć Bartek.
Kto mówi?
Karol Froń.
Tak?
Cześć.
Cześć.
Wysyłałeś mi swój numer telefonu kilka dni temu.
Tak, wysyłałem.
No, to masz czas, bo jesteśmy na wizji, na fonii.
No tak, no właśnie oglądam cię teraz.
Aha, no to super. No dobra, Bartek, no to masz czas dla ciebie. Mów, kim jesteś, czym się zajmujesz i jaki masz temat.
No cześć, nie wiem, czy Karol mnie pamiętasz z CCIG, z Call Center Galactica.
No, nie wiem.
Bo kiedyś właśnie też pracowaliśmy razem, tylko pamiętam, że byłeś wtedy na Busines, tam na wyspie.
No, a jak się nazywasz?
Bartek Szyja.
Bartek Szyja. Jak ty mnie znasz, to ja pewnie ciebie z widzenia też.
No na pewno, bo twoja żona była moim menadżerem.
No.
<laughs>
Okej, no widzę cię, no dobra, <laughs> kojarzę, okej, to opowiadaj.
Wiesz co, Karol, mam pytanie, bo pracuję jako przedstawiciel handlowy w branży fryzjerskiej, ale chcę zarabiać więcej i spełniać swoje marzenia, nie spełniać marzeń szefa i próbuję sił w MLM-ie.
No. Mhm. Mhm.
Tylko no, chciałem osiągnąć w tym roku dyrektora do sierpnia, tylko chodzi mi o to, czy jak dotrzeć do takich ludzi na przykład mojego pokroju, jest mi, wiesz, łatwiej z klientem bezpośrednio porozmawiać niż na przykład z klientem takim jak ja, czyli na przykład z przedstawicielem handlowym. Nie umiem się po prostu przełamać z nimi.
Ale z kim z nimi?
Chodzi mi o przedstawicieli handlowych, żeby po prostu, żeby dotrzeć do takich grona i nie wiem, co musiałem w sobie poprawić czy zmienić, w sensie takim, żeby dotrzeć do tych ludzi.
No. Dobra, chodzi ci o to, że chciałbyś znaleźć ludzi podobnych do ciebie i podobnie jak ty się zajarałeś, chciałbyś ich zajarać tym tematem.
Tak. Tak, dokładnie. Żeby dotrzeć po prostu, żeby nie wiem, no, czy coś źle w rozmowie prowadzę, czy po prostu no, jest mi ciężej do takich ludzi dotrzeć niż ludzi takich klientów bezpośrednich, jak na przykład mamy teraz.
No.
Jest mi łatwiej z takimi bezpośrednimi klientami złapać kontakt, niż na przykład z takimi, wiesz, przedstawicielami handlowymi, a chodzi mi bardziej o takich konkretniejsze osoby niż te zwykłe osoby.
Mhm. No dobra, a jak ty do nich teraz docierasz? W jaki sposób do tej pory to robiłeś?
To znaczy tak, no, jestem na forach, na grupach przedstawicieli handlowych, wstawiałem ogłoszenia i przychodziło już wszystko co do czego, każdy się też pytał, jak, znaczy no, miałem opisy fajne porobione tego, no, takie wzory, ludzie byli zainteresowani, ale później gdzieś mi ta właśnie, no nie mogłem tego dopiąć.
Mhm.
Jest mi ciężej jest właśnie taką osobą, żeby to dopiąć tam, no żeby go zainteresować po prostu.
No dobra, ale no to okej, wyobraź sobie, że ja jestem tym gościem, któremu chciałbyś taką ideę sprzedać. Tego MLM-u, tej wolności finansowej, tego spełniania marzeń i tak dalej.
Mhm.
Co byś mi powiedział? Zróbmy symulację, ja ci powiem, gdzie leży problem.
No dobra. Znaczy, no tak, na początku oczywiście przedstawiłbym ci firmę, jaka to jest.
To mów, to mów, to mów do mnie, tak jakbyś do mnie mówił do potencjalnego gościa, którego chcesz wciągnąć.
Mhm. No to tak, no to chciałbym ci przedstawić produkt Wellness. Wellness by Oriflame. Wellness jest wymyślony przez doktora Sixtina, to jest lekarz, który leczy papieża, wymyślił cały system ratownictwa medycznego Lucas. Jest to naprawdę światowy poziom. Wymyślił koktajle Balance, które są tutaj no, na zdrowie. Oprócz tego wellness paki, witaminy, bardzo skuteczne, bardzo chwalone na światowym rynku. No i właśnie opowiadał o tym, opowiadał o możliwościach, czyli na przykład, że masz wypłatę co 3 tygodnie, 17 wypłat w roku, masz dochód pasywny, jesteś ustawiony, otrzymujesz samochód, no w takich kategoriach właśnie.
No ale ja nie chcę tego. Ja nie potrzebuję tego, mi jest dobrze tak jak jest.
No dobra, no ale w chwili obecnej zarabiasz na etacie, nie wiem, 4-5 tysięcy, tak? A tutaj masz możliwości nieograniczone. Czyli na przykład, nie wiem, w skali roku, czy w zależności od twojego zaangażowania, możesz co 3 tygodnie zarabiać około 10 tysięcy złotych na miesiąc.
Nie, to już nie takie cuda słyszałem, to jest wszystko ściema na pewno i to nie jest w ogóle niemożliwe.
<laughs> No jakby tak każdy myślał, no to nikt by do tego nie doszedł. A znam ludzi, którzy nie są po jakichś wyższych studiach czy cokolwiek, a zarabiają naprawdę konkretne pieniądze. Są konferencje, nie wiem, w Tokio, na Majorce i to wszystko stawia firma za free.
Dobra, stop. Wiesz, na czym polega problem?
Tak?
Na tym, że w tej relacji naszej dwustronnej mnie w ogóle nie ma. Jesteś ty i jest firma Oriflame.
Mhm.
Nie? Czyli ty w ogóle nie widzisz mnie. Bo ty jakby masz zajebisty produkt i zaczynasz o nim opowiadać, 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 a w ogóle cię nie interesuje, co ja o tym myślę. Co ja bym chciał. Co jest dla mnie ważne.
Czyli nie ma tak na przykład tego badania korzyści, tak jak na początku powinno być tak jak ze zwykłym klientem, prawda?
Badania potrzeb bardziej niż badania korzyści.
Mhm.
Bo ty musiałbyś się czegoś o mnie dowiedzieć, po to, żeby potem na etapie już opowiadania o Oriflame, żebyś mógł użyć argumentów, które pasują do mojej opowieści, do mojego charakteru, do moich doświadczeń, do mojej przeszłości, do moich oczekiwań, nie?
No to...
Do tego.
Mhm.
Natomiast ty trochę strzelasz kulą w płot na ślepo. Bo opowiadasz mi, że 10 tysięcy będę zarabiał w 3 tygodnie, a jeśli moi rodzice zarabiali przez pół życia 1800 zł, to ja nigdy ci w to nie uwierzę, że 10 tysięcy można uczciwą pracą się dorobić. A więc od razu jestem nastawiony na anty, na to, co do mnie mówisz.
No rozumiem.
Hmm?
Najpierw poznaj klienta, świat jego, a dopiero potem dopasuj prezentację do jego świata, do jego mapy mentalnej, do jego słownictwa, do tempa wypowiedzi, do jego zarobków. Jak ktoś zarabia 1800 miesięcznie, to nie obiecuj mu 10 tysięcy. To powiedz mu, że zarobi w pierwszym miesiącu 3000, bo to jest jeszcze do przeżycia dla niego, do przeżycia.
Mhm.
Jakoś się mieści, nie? Jeszcze w jego wyobrażeniu.
Tak, wiem, o co ci chodzi, no wiem.
Bartek, wejdź sobie do sklepu mojego i masz produkt w sklepie, który nazywa się Sprawdzone metody słuchania i badania potrzeb. Sprawdzone metody słuchania i badania potrzeb.
Mhm.
To jest produkt dla Ciebie, bo Ty musisz nauczyć się widzieć drugiego człowieka w relacji sprzedażowej, tak? Słuchać go, widzieć go i usłyszeć po prostu, co on ma do powiedzenia. A to, co Ty robisz, no to jest dokładnie to, co się robiło w TCIG. <laughs> Czyli no, to nie zadziała, to nie zadziała.
No tak, no wiem. <laughs> Ja już, no, pamiętam.
<laughs>
<laughs> Ale dobrze mi szło. <laughs>
No, ale w MLM-ie trochę inaczej.
Ale w ogóle jestem zaskoczony, że zadzwoniłeś do mnie. Pod lekkim stresem, ale spoczko, fajnie się słyszeć.
No, cieszę się. Bartek, powodzonka na priv, potem jak się do mnie odezwiesz, wyślę Ci jakiś kod rabatowy, żebyś mógł sobie ten produkt wziąć taniej, nie?
Dobrze. Dobra. Na pewno się odezwę.
Trzymaj się, Bartek, powodzonka.
No, dzięki wielkie. No hej, cześć.